Moja fascynacja grami zaczęła się od grania w gry oczywiście. Ja zaczynałem grać na komputerach 8-bitowych jeszcze, to była połowa lat 80. ubiegłego wieku. Teraz oczywiście pod tym względem jest dużo łatwiej, mamy doskonałe narzędzia, mamy doskonałe silniki. To nie znaczy, że robienie gier stało się łatwiejsze, bo teraz z kolei gry są trudniejsze. Dla mnie największą radością stworzenia gry to jest skończenie jej i wypuszczenie produktu na rynek. Inspiracja z Electrobody powinna być taka, że jeżeli robimy grę, mały projekt, projekt konkursowy, to on też nie powinien być duży i powinien być relatywnie prosty. Nie robimy RPG-ów, nie robimy rozbudowanych gier strategicznych. Popatrzcie, jaką prostą grą była gra Electrobody. Tam jest tylko kilka typów przeciwników, są niezbyt skomplikowane przeszkody, niezbyt skomplikowane zagadki, a cały kod odpowiadający za poruszanie się postaci, no w tym wypadku chodzenie lewo i prawo, bo to nie jest zbyt skomplikowane poruszanie się, jak widać ma objętość jednego ekranu. Mimo tego jest gra, w której grają już nie wiem, które chyba trzecie pokolenie, co mnie też niesłychanie dziwi, bo ciągle spotykam ludzi, którzy mówią, ja grałem w tę grę, a ja patrzę, ale ty chłopie, ty nie żyłeś, jak ta gra powstała.
Pamiętam to Electrobody, bo jak mówiłem, to był taki pierwszy moment, kiedy się okazało, że Polacy nie gęsi swoje gry komputerowe mają, tak? I to było tak niesamowite, że te gry były na poziomie tych, które znaliśmy z zachodu. Każdą grę się generalnie grało, czy myśmy znali te gatunki, czy je lubiliśmy, czy nie, to i tak się grało, ponieważ tych gier nie było za dużo. Produkując grę na konkurs, pamiętajcie, żeby ona była jakaś, żeby dobrze ją przemyśleć i żeby przede wszystkim w nią się fajnie grało. Znaczy ta gra musi mieć prostą ideę, którą zrobicie i która musi być dobrze wykonana, a potem dopiero ją dobudowywać innymi dodatkowymi funkcjonalnościami, ale w bazowej mechanice, pamiętajcie, tę grę się musi fajnie grać. Jeżeli chodzi o inspirację, to naprawdę warto popatrzeć trochę szerzej niż gry wideo. Jest cała masa zapomnianych dawno planszówek, gier fabularnych, czyli tych RPG-ów, o których ja się wyrosłem, w których możecie popatrzeć, co tam jeszcze jest, co było kiedyś fajne i modne, co ma jakąś bazę fanów, co ma sprawdzoną mechanikę, która jakoś tam ludzi jara i spróbować ją przełożyć na język gry komputerowej. Generalnie w branży gier liczą się te projekty, które dowiozłeś, czy jeżeli nawet my, jak w Movie Games, kiedy szukamy gier do wydania, najważniejsze jest dla nas, jakie gry już zrobiliście, czy w ogóle dowieźliście projekt do końca, bo mówię, sam pomysł i zaczęcie pracy jest bardzo proste, ale skończenie projektu, i to skończenie go w czasie i w budżecie naprawdę jest wyzwaniem. Tworzenie gier to nie tylko kodowanie, ale też wiele innych działalności, czy też wiele innych dziedzin sztuki, które trzeba włączyć w ten proces. Jednym z nich jest oczywiście pisanie scenariusza. Dla mnie osobiście to scenariusze gier, czy te historie, które one opowiadają, pchają mnie do tego, żeby grać w nie dalej. Dlatego bardzo serdecznie chciałbym zaprosić do udziału w konkursie na scenariusz do gry. Ja nadal uważam, że to jest bardzo ważna część każdej gry komputerowej.
I im ona będzie ciekawsza, tym więcej osób być może sięgnie po tę produkcję, albo na pewno więcej osób przytrzymacie przy tym, czy to konsoli, czy komputerze, żeby zobaczyć, co było dalej.
W dzisiejszych czasach silniki gier dają bardzo dużo możliwości. W silnikach obecnie, czy to w Unity, czy w Unrealu, jest naprawdę wszystko, czego potrzeba do stworzenia gry. Zacznijcie od tego, żeby ograć grę, tą pierwszą, którą dla Was przygotowaliśmy, zobaczyć, z jakich komponentów ona jest zbudowana i po prostu miejcie z tego fun. Czy jest jakiś specjalny sprzęt potrzebny do tworzenia gier? Ja miałem okazję pracować na laptopie ROG Zephyrus M16 i była to przyjemna współpraca. Naprawdę jest to bardzo dobry laptop. Unity nie jest dla niego wyzwaniem. Pamiętajcie, macie 3 tygodnie pracy na stworzenie własnej wersji Electrobody. Zróbcie grę prostą, skończcie ją i następnie, jak już będziecie mieć jakiś finalny produkt, zacznijcie dopiero wtedy dodawać nowe mechaniki. Mając przygotowane grafiki, asety od nas, możecie korzystać z prefabów postaci i robiąc różne pivoty tej postaci, możecie łatwo kontrolować jej ręce, żeby celowała w poprawnym kierunku, w kierunku na przykład myszki, więc silnik Unity daje Wam bardzo dużo możliwości, którym naprawdę możecie dużo zrobić w nim.
Stawiając pierwsze kroki na pewno wiem, że to jest na początku bardzo trudne, ale ważne jest to, żeby nie poddawać się na samym początku, bo tworzenie gier może wydawać się bardzo skomplikowane. No i w sumie jest bardzo skomplikowane. Tylko żeby zacząć, nie trzeba znać tego wszystkiego. Nie trzeba być od razu idealnym programistą, który zna się na wszystkim. Unity mi się zdaje, że jest dosyć przyjazne pod tym względem, że praktycznie niezależnie, czy jesteś programistą, grafikiem, czy zajmujesz się dźwiękiem, to można zacząć coś robić w Unity. Jest dosyć intuicyjny ten interfejs. Wystarczy sobie w sumie obejrzeć kilka poradników takich wprowadzających do interfejsu, do założeń tego Unity. Ten Square Games przygotowało bardzo fajną bazę gry, z której będziemy rozwijać naszą grę. Ja stworzyłem kilka poradników, które wprowadzą Ciebie w cały proces tworzenia gier, jak do tego podejść wszystkiego. Myślę, że największą motywacją do stworzenia gier jest właśnie nagroda przewidziana w tym konkursie. Laptop ROG Zephyrus M16, którego możesz wygrać, jeżeli stworzysz jakąś ciekawą grę.